Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku MSP Moje Konto. I dzisiaj jestem z moją kochaną koleżanką Zuzą.
Hej.
Może też pokażę jej konto, ale to za chwilę. To jest moja bliźniaczka, którą
Nie pokazuj mojego konta.
pokazywałam wam kiedyś jej film, pamiętacie? I wiem, że na pewno bardzo cicho mnie słychać, więc za to przepraszamy, bo mam zepsuty mikrofon, tak jak wam mówiłam w pierwszym odcinku. To teraz to robię.
Okej.
Nie patrzcie na moje hasło.
No co?
Ale na pewno jest źle. Weź się odwróć.
Okej.
Ale jakoś strasznie słychać mi klawiaturę.
Dziwne. Jak jestem z tobą na Skype'ie, to też tak słychać mocno. No. Ale nie gadamy o Skype'ie.
<laughs> No właśnie.
To nie.
Właśnie, może widzieliście mój blog teraz. A, patrzcie, mam nercy. Yeah!
Kupiłaś sobie za 1000?
No. A ty mówisz, że to są zwykłe okulary, tak, tak, pewnie.
No to są okulary.
No ale to są nercy.
Też sobie tak kupię. Jak zbieram 1000?
A mówię, że to są okulary, a zwykłe są luksusy.
No to są okulary. No bo to są okulary.
O, 200.
<laughs>
Zawsze tak jest, po prostu musi tak być zawsze.
Uuu, 1000.
Okej, zobaczymy, co mam tutaj. O kurde.
Gazetce famy.
No, jak ty tak mówisz?
Masz spółkę nie serca.
Sorry, jak słyszycie tam na dole moją mamę, bo robi chyba obiad. <laughs> Chciałam sobie kupić jeszcze włosy, ale mnie nie stać.
A jakie?
Takie fajne.
Możesz mi pokazać. Pokaż mi.
Okej, jest nareszcie. O, filmik.
Otworzyłem to. <laughs> Ola!
No co, musiałam zrobić o tym. I patrzcie, ktoś wybrał mojego luka, że jest ładniejszy od jakiegoś. Wow!
Fajnie.
Pokażę wam mój artbook.
Muszę go zobaczyć.
<laughs> Wszędzie dałam nercy. O, 4 osoby już to lubią.
Kto ma albo nie chce.
Wow!
To ma albo nie chce.
Nie, kto ma
Albo chce. A!
albo
Chce. Nie wiem, Dawid. <laughs> Ola!
no, nercy, nercy, nercy.
Ktoś komentarz dał.
No, zobaczymy komentarz.
Wyty.
Napisała Pompika.
No.
Że jest dostępna.
Wampirka, ostrzegam cię. Tak. Zuza właśnie pokazuje, jak żyga na nią.
O, śmieszne.
O, pocztę mam.
To ci pisał.
Ty.
No, to ja.
<laughs> Co to było?
<laughs> Nie wiem.
Patrzcie, to jest właśnie moja siostrzyczka kochana. To tak, my się może przebierzemy trochę, bo już tak niemodnie. Już jeden dzień tak chodziłam wczoraj i dziś, o matko. Co za upokorzenie. Jozi nie, to sobie.
Oj, Ola, Ola.
Dzięki. O, kupiłam sobie to jednak.
Lolusiu. Lolusiu, kochana.
Okej, ściągnę nerce też nie chcę.
No to po co ściągasz?
No bo są się <laughs> Znaczy są, ale... Chwila, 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 co by tutaj...
Ola.
Co by się tu ubrać? Właśnie, macie robić mi luki, bo nie wiem, jak mam się ubierać. Hello? Może to?
Jakieś spodnie inne.
Wiem.
Spodnienki może czarne. Albo białe. To nie wygląda tu i tu.
Zostawię te spodnie tutaj. Czyli te buty.
Buty. A, okej.
Ja zawsze najpierw daję włosy.
No ja tak samo.
Ale brzydko wygląda. Które włosy?
No to tak.
O, właśnie dzięki, że już tyle osób oglądnęło te moje filmiki.
No.
Bezsensowne, ale...
Te włosy ładne są.
Weź nie dotykaj mi ekranu.
Saj.
Ale to brzydko wygląda.
Ładnie.
Trudno zostawię. Okej, i jak wam się podoba? Czekajcie, zrobię screen. Czekajcie chwilę. Nie, nie chcę przybliżać. <laughs> Sorki. Czekajcie, pokażę wam. Narysuję to. Tak, to ja. <laughs> Chociaż mnie już widzieliście. I jak wam się podoba? Mi nawet tak. <laughs> Okej. No to co byśmy mogli dziś porobić? Może pójdziemy na ubierz się. Za 5 minut musimy kończyć, bo Bandicam tylko 5, 10 minut wytrzymuje.
Czemu?
A ja wiem.
Okej.
6.
O nie, jak ja nie lubię oceniać.
Ja też nie.
A wiecie, co mnie denerwuje? Że jakiś facet na przykład tutaj jest, mówi, szukam laski, tak jak każdy, nie? I potem mówi, o to ja, a to ja. A potem mówi, że a nie, już dzięki, nie chcę, jesteście brzydkie. Chociaż ja nigdy tak nie pisałam.
Mnie wkurza to, że no, naubierz się też. Jakiś gościu też pisze, że szuka laski. Jakaś dziewczyna mu pisze, że może ja, a on nie, dzięki, jesteś za brzydka, albo coś takiego.
No.
W ogóle nie mają.
Uczuć ci faceci.
No. Żeby takie coś pisać.
Ej, wiesz, że... O właśnie, o właśnie, o właśnie.
<laughs>
Spadaj, gościu, ja mam dziewczynę, czyli ciebie. Ciebie ma dziewczynę.
No, to jestem ja.
No. Moja siostrzyczka właśnie. Może zobaczyć.
Jesteśmy Nike w realu.
No. Patrzcie. Chyba, że zerwały. O, Zuza, jak ty się ubrałaś?
O kurde, czemu? Przecież ja tak nie wyglądam.
Jak ty się...
Ja wyglądam tak. Nie wiem, czy to nie można kupić. Nie wiem.
Zmuszają mnie do rzeczy RZ chyba.
<laughs>
Rzeczy, których nie chcę pogodzić się z tym. No. Pokażę wam też, co mam w liście życzeń. No co?
Ola, to jest prawda. Szczerze wam.
Okej. Jak? Właśnie pokażę ci potem prezent od Johnsona.
Okej. A nie teraz?
No.
Pokaż im.
No chwilę. On mieszka daleko.
Johnson. Gdzie mieszkasz?
Nie powiem,
Po co chcesz te włosy?
bo mi się podobają, fajne są. I te włosy chcę też.
No to sobie kup. Masz 800.
No tak, ale potem nie będę miała rzeczy, czyli kasy na to.
O, kocham te okulary. Sobie tak chciałam. Tylko nie mogłem ich znaleźć.
Są na top.
Okej. <laughs> Dobra, teraz pokaż ten prezent.
Ale to jest takie... O, czekaj, otrzymane.
No to pokaż. No.
No ale to jest takie...
Czemu ja wyglądam jak syrena?
Otrzymane. O, za 2 minuty Zuza! Musimy się streszczać.
Szybko, szybko, szybko. Go, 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 go.
Takie coś.
O, no. O, świnia podła.
No, on mi to dał.
Debil.
No.
Niestety, to był mój były chłopak, który mnie rzucił.
A i tak w tym nie chodzę. Pokażemy wam jej byłego chłopaka.
Debil. Nienawidzę go. Złamał mi serce.
Proszę.
Umówił się z Olą.
A patrzcie. Ja od niego dostawałam tyle prezentów, że czapkę dostałam.
Pokazuj. Ola!
No, Adrian, włosy dostałam od niego, te co miałam w liście życzeń.
No, no.
I dostałam od niego.
Ola, się chyba nie otrzymam.
Oto Tadziu.
Ola. Nie wytrzymam.
I od Adriana dostałam czapkę właśnie. I okulary. No dobra, my będziemy już kończyć, bo jak widzicie, mało czasu nam zostało. No to dzięki za oglądnięcie, pa i sorry za mikrofon.